Cześć, tutaj Szymon Rzeźniczek z blogu Dolina Mozeli. Winny wtorek oznacza to, że jesteśmy oczywiście w Wine Barze Stoccaggio. I na szczęście blogerzy wybrali Alzację. Tematyka alzacka w zasadzie dowolna. To jest taki region we Francji, który bardzo dużo ma wspólnego z Niemcami, <laughs> dużo więcej może czasami niż z kulturą francuską. Natomiast ze względu na swoje położenie tam są idealne warunki pod uprawę białych szczepów. I mogłem co prawda sięgnąć po klasyczne alzackie Pinot Noir, które udaje się tam świetne, ale w taki upał, jaki dzisiaj panuje w Krakowie, to aż grzechem byłoby nie wybrać czegoś białego. Straszny żar, 30 stopni i tak dalej. Mam nadzieję, że we wtorek będzie troszkę już chłodniej. No i co? No i mamy producenta Meyer-Fonne, klasyka z Alzacji, znany producent i szczep Pinot Blanc. Pinot Blanc to nie jest szczep, który ja wybieram tak w pierwszym rzucie. On też, oprócz tego, że udaje się w Alzacji, gdzie wychodzi naprawdę świetnie, także we Włoszech gdzieś tam jako Pinot Bianco. Natomiast to jest taki szczep o niższej troszkę kwasowości, troszkę pełniejszy, niekoniecznie musi być użyta beczka, ale gdzieś tam ta struktura jest taka bardziej okrągła. Co więcej, jest to mutacja Pinot Noir mojego ulubionego, więc jak najbardziej na miejscu, na blogu. Co ciekawe, ta rodzina Fonne, oni od trzech pokoleń uprawiają winorośl i oczywiście najlepsze z Alzacji są Riesling i Gewürztraminer i u nich też te topowe Grand Cru z Rieslinga i Gewürztraminera gdzieś tam są doceniane. Ale przejdźmy do wina. No kolor taki słomkowy, ale nie bardzo, bardzo, bardzo jasny, raczej ciemniejszy. No, w owocach sporo kwiatów, trochę nut miodowych i to też jak gdyby świadczy o tym właśnie, że jest to Pinot Blanc. Troszkę owocowości, ale to nie są cytrusy, tutaj nie bucha na nas cytrus jak przy Sauvignon Blanc, czy nawet przy takim świeżym, rześkim Chardonnay.
W ustach zdecydowanie pełniejsze. Więcej ciała. Troszkę krótkie. Gdzieś tam się przewijają nuty melonu,
Drugi wtorek, czyli
ale długie nie jest.
i piszę to jak piszemy, na przykład polska czerwień, tak? Albo nie wiem, niemiecki Riesling, albo wino z
Natomiast przy takich upałach też nie szukajmy jakichś win bardzo, bardzo poważnych. To jest całkiem przyjemne. Co ciekawe, jeszcze tak wygląda etykieta, rocznik 2013. Co ciekawe, to wino jest ze starych krzewów. A więc plus za to. W nosie fajne. Naprawdę zapach mi się podoba. Ten połączenie takiej kwiatowości, delikatnych nut miodowych, ale raczej nie przypuszczam, żeby to było utlenienie. Jest to cecha charakterystyczna dla Pinot Blanca. No i struktura. Wasze zdrowie i sięgajcie właśnie po alzackie wina, bo często można trafić fajne butle na lato, nawet ten czerwony Pinot Noir pewnie by lekko słodzony, myślę, siadł. Wasze zdrowie.